Siema, tutaj 1FT, lider gildii Woda. Dzisiaj zobaczymy, jak rekrutuje gildia N10. Zobaczymy, czy sprawdzają indeksa i sprawdzimy ogólnie ich poziom. A więc wejdziemy sobie teraz do nich na kanał, spytamy się, bo ogólnie nie ma sensu, żebym wbijał tam już na rekrutację na innym koncie, ponieważ oni mnie znają. Tylko się ich spytam, czy indeksa sprawdzają, żeby mieć czysty dowód, że tak nie jest.
Channel switched. Sound resumed.
Poczekamy sobie, może mówną nas w końcu. Chyba że mają wylane.
You were moved.
Siema.
Halo, o co chodzi?
Co tam?
Spoko.
Ej, chłopaki, czemu indeksa nie sprawdzacie, jak rekrutujecie osoby?
A co ty jakiejś atencji kurwa szukasz, czy o chuj ci chodzi, mordo?
Ta, szukam, no.
Ono... Ja nadal kurwa nie wiem, o co ty się do nas sapiesz, jak ja cię kurwa nawet typie nie znam. A my mamy kurwa gildyjną jakąś spinę, chuj wie, o co ci
O.
You were kicked from the channel.
<laughs> Widzieliście właśnie poziom gildii N10? Net nie potrafią normalnie porozmawiać.
User entered your channel.
A więc nie polecam tej gildii. Ich lider, mają dwóch liderów, są takimi debilami w sumie.
User entered your channel.
No i nie, ogólnie nie polecam tej gildii.
User left your channel.
To widzimy się w następnym odcinku. Elo.
User entered your channel.